Pokaż go, pokaż go, ja muszę zobaczyć, ile, pokaż, daj zobaczyć, ile razy dostał. No pokaż. No pokaż, kurwa, powiem tylko raz, albo dwa. No ile? Ja pierdolę. Ciało, lewe płuco. Ja trafiłem w ciało, a nie, ja trafiłem w ciało, wątroba, brzuch. No w sumie ja strzeliłem dwa razy, ale no Boże święty. Gwałt zbiorowy. W końcu. Mordo, mordo, patrz, patrz, mordo, luknij na mnie. Zobacz mnie, zobacz mnie. O, było spierdalać? Lamusiku, kurwa. O, to. O, jeleń, masz przejebane.